Na pewno myślisz, że aby tworzyć niesamowite konstrukcje z Lego, trzeba lat doświadczeń i idealnie dobranych klocków. Ale co gdybym powiedział Ci, że wcale tak nie jest? W tym filmie przedstawię Ci pięć sekretnych technik, dzięki którym Twoje makiety i budowle wskoczą na wyższy poziom. Cześć, ja jestem Pasiasty, to mój klockowy kanał, subskrybujcie, a teraz przechodzimy już do dalszej części odcinka. Numer jeden. Gdy tworzymy podstawę naszej makiety, niezależnie czy robimy łąkę, pustynię czy śnieżny teren, nasza podstawa nie może wyglądać tak. Nic nie jest tak idealnie gładkie. Oczywiście odróżniamy sytuację, kiedy tworzymy wnętrza budynków bądź statki kosmiczne. Ale jeżeli chodzi o naturalny teren, nie może to zostać puste. I w tym właśnie momencie przychodzi nam z pomocą pierwsza technika, czyli nieregularne podstawy. Spójrzcie, tutaj dla przykładu mam małą makietę świąteczną, gdzie podstawa jest śniegiem i właściwie to zwykły, normalny teren. Jak widzicie, to nie jest zwykły biały plate, ale mamy tutaj dużo elementów, które wystają. Są to dodatkowo nieregularne elementy, ponieważ tutaj na przykład są małe elementy jeden na dwa, są też tile pojedynczy, tutaj taki dłuższy. Tutaj ze śniegu usypała nam się taka górka, gdzie jest parę skośnych elementów, jeden większy właśnie slope, przez co całość jest ciekawsza. Kolejny przykład to taka mała farma, tutaj również nie jest to po prostu zwykła podstawa, ale z piasku usypany jest nieregularny kształt i dodatkowo szary jako kamyczki. To wszystko daje nam naprawdę fajny efekt. Również spójrzcie dokładnie na tą makietę. Tutaj pomimo tego, że to śnieżna powierzchnia, mamy dużo piasku w dwóch odcieniach. Jest też wiele górek, wiele tili, slope'ów, jakichś takich wysepek. Nie wszystko też jest całkowicie płaskie. Z tyłu jest y, taka całkiem wyższa nawet y, powierzchnia. Jest podwyższona nawet o dwa płaskie poziomy od podstawy. Więc również możecie bawić się kształtem i formą. Technika numer dwa. Używaj rozmaitych roślin. Rośliny to naprawdę bardzo ważna część każdej konstrukcji. Spójrzcie, jak smutno ta chata by wyglądała, gdyby nie było tutaj żadnych roślinek. Korzystajcie z różnych form liści i krzaków, by urozmaicać wasze konstrukcje. Spójrzcie, pomimo tego, że ta chata to taki dość mroczny i opuszczony budynek, to te rośliny naprawdę dodały tutaj realistyczności i trochę życia. A teraz pokażę wam naprawdę mega, mega prosty sposób na ciekawą roślinkę. Będziemy tu wykorzystywać kilka sztuk mojego ulubionego elementu listków. Wystarczy kilka elementów listków y, położyć na sobie patrzące w różnych kierunkach i już powstanie nam naprawdę interesujący krzaczek. A teraz przejdźmy już do kolejnej techniki.
Technika trzecia. Budowanie ciekawych ścian. Sposobów na budowanie ścian w LEGO jest wiele, a to kilka z nich. Zaczynając od najgorszego sposobu, którego moim zdaniem powinniście unikać, jest to po prostu stawianie elementów tego samego rozmiaru jeden na drugim w ten sposób. Przez to ściany są niestabilne, normalnie w prawdziwym życiu nie buduje się w ten sposób, ponieważ taka konstrukcja nie jest zbyt solidna w porównaniu do na przykład takiego stylu lub takiego, gdzie te elementy na siebie nachodzą. Dodatkowo jest jeszcze jedna bardzo, bardzo duża wada tego sposobu. Wiadomo, że nie wszystkie klocki w naszych kolekcjach są w idealnej kondycji, więc na tym oto sposobie wyraźnie widać, który klocek jest na przykład w gorszym stanie i odstaje od reszty. Jedyne zastosowanie budowania elementów jeden na drugim jest w tym przypadku, gdy budujemy z tych cegiełek. No to tutaj ten model specjalnie jest tak zrobiony, że gdy stawiamy te elementy obok siebie, wygląda to spoko, ale i tak jest to dość niezbyt stabilne. Tutaj mamy za to ścianę, taką jakby trochę w stylu zniszczonym, ale głównie chodzi tu o to, że te elementy są tak ustawione, nachodząc na siebie i na przykład ten element łączy się z tymi dwoma, więc wspierają się nawzajem. Tutaj musimy troszkę popracować nad tą ścianą, ale efekt jest jak najbardziej zadowalający. A jeżeli chodzi o tą ścianę, no to tutaj dwie rzeczy mam do powiedzenia. Po pierwsze, tutaj również te elementy, jeden jest tak, drugi jest tak i one się tak fajnie nachodzą, przez to ściana jest solidniejsza. A druga ważna rzecz, to czasem w ścianach możecie zostawiać takie puste otwory, co pozwoli Wam na umieszczenie tutaj roślinek lub innych ciekawych rzeczy i to urozmaici Wasze ściany. Warto jednak pamiętać, że te dwa elementy z otworami różnią się od siebie i gdy ten jest z tyłu normalny, to ten drugi zostawia pustą lukę z tylnej strony. To są dokładnie te dwa elementy. Technika czwarta, czyli wygładzanie. Nie bez powodu w LEGO są takie elementy jak tile, czyli gładkie płytki bez studów u góry. Te właśnie elementy pozwalają nam sprawić, by nasze na przykład modele pojazdów wyglądały znacznie, znacznie lepiej. Warto pamiętać, że gdy budujemy jakiś taki statek kosmiczny lub samochód, warto zaopatrzyć się w gładkie elementy, dzięki czemu całość zyska taki ładniejszy i ogólnie bardziej odpowiedni kształt, bo takie wystające elementy używamy głównie w terenach, a w takich statkach i pojazdach lepiej użyć gładkich elementów. Tutaj również spójrzcie na ten oto szybki samochód. Dzięki temu też, że są tutaj gładkie elementy tile, możemy umieścić naklejki. Inaczej byłoby to dość niemożliwe. Numer pięć, czyli odkrywanie pełnego potencjału klocków i wykorzystanie ich w różne ciekawe sposoby, tak by odkrywać nowe możliwości.
Jeżeli chodzi o ten podpunkt, ogranicza Was tylko kreatywność. Tutaj na przykład mamy dwa totalnie losowe elementy, które właściwie nie mają żadnego sensu. Ogólnie może się wydawać, że te elementy nie mają zbytnio powiązania, ale na przykład gdy połączycie je w odpowiedni sposób, możecie zrobić piankę na patyku, idealną do przypiekania na jakimś ognisku lub biwaku. Możecie tak kombinować naprawdę z wszystkim. Teraz gwarantuję, że to Was zaskoczy. Na pewno kojarzycie zwykły taki czarny blaster, który pojawił się już w wielu zestawach, na przykład z Gwiezdnych Wojen, Battle Packach. Taka broń występowała w LEGO w różnych kolorach. Pomimo tego, że nigdy nie powstało LEGO Rick and Morty, to sami możecie stworzyć chociaż cząstkę tego w swoich klockach. Wystarczy wybrać odpowiedni kolor pistoletu, a także naboju i możecie stworzyć pistolet portalowy. Widzicie, ogranicza Was tylko kreatywność i sami musicie odkryć potencjał Waszych klocków. A teraz dziękuję już za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i sprawdźcie inne ciekawe filmy. Cześć!